Cześć i czołem, drodzy widzowie. Witam was w odcinku świątecznym. Chciałbym z racji tego, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, złożyć wam najlepsze życzenia zdrowych i pogodnych świąt, spędzonych w gronie rodzinnym i szczęśliwego nowego roku, aby był lepszy, abyście mieli w nim dużo samych sukcesów. I pozdrawiam was i widzimy się w nowym roku. Na razie, elo.